Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na dzień ze mną, taki daily reading vlog. Zobaczymy, jak mi pójdzie, zobaczymy, co dzisiaj będę robić. Też najwyżej podciągnę tego vloga też o jutrzejszy dzień, bo jutro idę dopiero na popołudnie do pracy, także jeszcze pierwszą połowę dnia mam wolną. Właśnie sobie zrobiłam kawusię, usiadłam trochę do laptopa, poogarniać jakieś takie mailowe sprawy i w ogóle i teraz już siadam, żeby nagrać dla Was tego vloga i przede wszystkim pokażę Wam, co będziemy czytać. Początkowo takim moim małym planem było to, żeby nagrać tego vloga i skończyć w nim dwie książki, które mam zaczęte, ale wątpię, że to się uda, ale nie ma rzeczy niemożliwych. Zaczniemy sobie od książki, którą aktualnie czytam w papierze. Ja już ją zaczęłam, słuchajcie, 10 września. Mamy 17, więc tydzień temu już ją zaczęłam, bo wtedy było spotkanie autorskie właśnie z panem Remigiuszem Mrozem. I patrzycie, I can't. Jestem ogromnie wdzięczna w ogóle za tą możliwość i w ogóle no, drugi raz w tym roku udało mi się po prostu spotkać pana Mroza, także jestem ogromnie wdzięczna, bo to jest mój ulubiony polski autor i od niego w ogóle zaczęła się moja cała przygoda z kryminałem, więc jestem ogromnie, ogromnie wdzięczna. Zaczęłam sobie czytać to tydzień temu, przeczytałam 40 stron i potem skupiłam się na innych książkach i tą odłożyłam, w międzyczasie moja mama ją wzięła, no i dopiero tak naprawdę wczoraj po nią sięgnęłam, jestem na 140 stronie, więc dopiero wczoraj coś tam nadgoniłam. No i dzisiaj chciałabym się na niej głównie skupić, więc to jest pierwszy plan na dzisiaj, choć jest sporo, bo tak naprawdę jestem w 1/5, więc jest sporo do przeczytania, więc nie wiem, czy uda się ją skończyć. A drugą książką ja ją aktualnie sobie czytam na czytniku. Gdzieś tutaj Wam wkleję, to jest Papier, kamień, nożyce Alice Feeney. To jest bardzo fajna książka, o której też Wam dzisiaj będę tutaj opowiadać i powiem Wam, że to jest moje pierwsze spotkanie z tą autorką i na pewno nie ostatnie, bo ta książka mi się podoba ogromnie. Także tutaj jestem mniej więcej w połowie, nawet lekko za połową, także jest tutaj większa szansa, że tą książkę dzisiaj skończę. Ja w zasadzie teraz jeszcze tutaj sobie troszeczkę poogarniam rzeczy i będę siadać czytać. Dzisiaj nie mam żadnych większych planów, może potem się przejadę na kawkę, bo ja tak niby cały dzień siedzieć w domu, zwłaszcza że dzisiaj widzę, że jest słoneczko, ale jest dość zimno. Jest aktualnie 14 stopni, maksymalnie dzisiaj będzie 17, więc już czuć tą jesień, ale jest chociaż słoneczko, także może coś właśnie fajnego jeszcze sobie wykombinuję na dzisiejszy dzień.
Właśnie się zbieram, jeszcze wyjdę z moim psem i w zasadzie jadę sobie na kawkę. Muszę też pomontować trochę filmu i poogarniać jeszcze jakieś laptopowe sprawy. Jeżeli chodzi o książkę, to nie powiem Wam, jaki zrobiłam update, dlatego że teraz te kilka rozdziałów przeczytam sobie na czytniku, także potem zobaczę, ile realnie udało mi się przeczytać, ale od razu powiem, nie jest to za dużo, także mój plan, żeby serio dzisiaj skończyć te książki, chyba się nie uda. Mam wrażenie, że serio jest mega zimno, więc ubieram bluzę, idę w dresach. Dzisiaj jest taki dzień dresowy. Dzisiaj będę cały dzień w dresach. Dobra, zrobiłam sobie update, ile udało mi się przeczytać na czytniku. Jestem aktualnie na 178 stronie, na rozdziale 17. Także troszeczkę ruszyłam, choć dalej nie jest to tak satysfakcjonujący wynik, jak na to, ile czasu spędziłam przeglądając TikToka i Instagrama. Jeszcze gdybym miała jakieś usprawiedliwienie, nagrałam jednego TikToka, ale dosłownie zajął mi bardzo mało czasu, więc chyba nie mam żadnego usprawiedliwienia. Po prostu siedziałam na TikToku. Potem jak wrócę, to opowiem Wam o fabule, bo oczywiście jeszcze tego nie zrobiłam, więc spokojnie, zrobię to jeszcze.
Godzina 13:15. Ja mam wrażenie, że ostatnie 2 godziny zmarnowałam serio na tym TikToku i czuję się taka przytłoczona tym wszystkim. I wiem, że sama to sobie robię, ale po prostu jestem taka zła na siebie. Także jedziemy na kawę. Mam nadzieję, że chyba, że wezmę sobie kakao, jeszcze nie wiem. Mam nadzieję, że to, że wyjdę i nie będę siedzieć w łóżku, to troszeczkę mnie bardziej zmotywuje do tego, żeby coś porobić. Mam w planach właśnie poogarniać trochę rzeczy na Instagrama, poogarniać filmik, w sensie zmontować, zacząć montować tego vloga i też przede wszystkim posiedzieć i poczytać. Także jedziemy.
Wróciłam do domu, wykąpałam się i przechodzę z opowieścią, o czym jest w ogóle ta książka. Jestem aktualnie na 220 stronie i jeszcze dzisiaj planuję sporo poczytać. Jeżeli chodzi w ogóle o Papier, kamień, nożyce, o której też tutaj mówiłam, że będę chciała <laughs> dzisiaj skończyć, zgadujcie co?
W ogóle jej nie ruszyłam. Opowiem Wam za to, o co chodzi w najnowszej książce pana Remigiusza Mroza, a w zasadzie jak się po prostu zaczyna. 10 lat temu wydarzyła się pewna sytuacja, o której mówiła cała Polska, dlatego że jest to sprawa związana z młodą dziewczyną, która była z przyjaciółmi, byli na jakiejś imprezie i następnie poszli na stację benzynową. Ta dziewczyna weszła na tą stację benzynową i już więcej z niej nie wyszła. Po prostu rozmyła się, nie ma żadnych świadków, nikt jej nie widział, monitoring też nie wykazał niczego podejrzanego, po prostu weszła i się rozmyła. Po 10 latach od tej, no mogę powiedzieć tragedii, no bo wiadomo też, czy na przykład mama tej dziewczyny no jest dalej w szoku i po prostu w żałobie, no bo jednak zaginęła jej córka i nikt nie jest w stanie jej powiedzieć, co się z nią stało i jest po prostu zero kontaktu. I właśnie 10 lat później tą sprawą zajmuje się Patrycja, która po wielu latach pracy w pewnej firmie, dokładnie w stacji NSI, dostaje swój własny program interwencyjny i właśnie ta Patrycja zajmuje się tą sprawą, dlatego że dochodzi do pewnych nowych wniosków, do pewnych jakichś tam nowych śladów, między innymi do takiego śladu, że ktoś co roku, dokładnie w ten sam dzień, dedykuje właśnie matce tej dziewczyny piosenki, które jej się kojarzą właśnie z tą swoją córką, więc gdzieś tam są dla niej bolesne. I dodaje do tego takie bardzo dziwne wiadomości, tak jakby to ona pisała, ta córka, w stylu jestem bezpieczna, nie wiadomo, wszystko u mnie w porządku, no ale tak naprawdę to jest jedyny kontakt, jaki ta matka ma od tej córki, no i raczej, wiecie, no to jest po prostu takie znęcanie się psychiczne nad tą matką, też za każdym razem ta wiadomość, ta dedykacja w radiu jest podawana z innego numeru, więc nawet ciężko jest dojść do tego, kto w ogóle może dawać takie wiadomości. I Patrycja, która właśnie jest na tropie tej sprawy, jeszcze nie wie, jak bardzo źle się to dla niej skończy. Na tym skończyłam opowiadać. Potem poznajemy też nowych bohaterów. To wszystko kręci się wokół mediów, właśnie tej pracy dziennikarskiej. Na razie czyta mi się super. No, miałam bardziej ambitniejsze plany, ale jeszcze dzień się nie kończy, także jeszcze będę siadać. Zaraz sobie zrobię kakałko, już przebrałam się też w ciepłe skarpetki, bo jakoś tak mi jest chłodno. No i tak, także ja lecę czytać dalej i na pewno jeszcze do Was przyjdę z update'em. Update, jeżeli chodzi o czytanie, słuchajcie, jestem na stronie 300, także ładnie, ładnie nadrobiłam, jestem już mniej więcej w połowie i powiem Wam, może nawet nie tyle, że plot twisty w tej książce, ale te cliffhangery na koniec rozdziału, które powodują, że po prostu nie wiemy, co się wydarzy i mam po prostu ciężko mi jest aż odłożyć tą książkę, także bawię się na razie super i rzeczywiście troszeczkę jak usiadłam, tak usiadłam, usiadłam i stwierdziłam, że serio się skupię na tym, to już mi idzie to naprawdę fajnie.
Zrobiłam sobie kakao i wykorzystałam całe mleko, także lecę teraz szybko jeszcze do sklepu i zobaczymy po powrocie, jaki będę miała nastrój co do czytania.
Witamy się z Wami kolejnego dnia. Przychodzę do Was już zakończyć tego vloga, a tak się składa, że właśnie się ogarnęłam, bo w ogóle w nocy mnie coś po prostu rozłożyło, boli mnie bardzo gardło i czuję się taka mocno osłabiona, więc jesienne przeziębienie dopadło i mnie. I przez to, że właśnie też idę dzisiaj do pracy, stwierdziłam, że tą pierwszą połowę dnia sobie naprawdę dam na luz, przeleżę sobie i tym oto sposobem udało mi się skończyć tą książkę, więc podpinam to pod tego vloga, no bo jak już tu opowiadałam o niej i czytałam, to stwierdziłam, że też Wam powiem, jak mi się podobała. Ogólnie uważam, że naprawdę jest bardzo fajna. Bardzo mi się podobały, tak jak mówiłam, te takie końcówki rozdziałów, które powodowały, że aż ciężko było odłożyć tą książkę. Bardzo też mi się podobało to ta cała medialna otoczka i było tu kilka takich rzeczy, które naprawdę mnie zaskoczyły. No i też było również kilka wątków, które mam nadzieję, że będą rozwinięte w kolejnych częściach. Fajnie, że mamy tutaj też czwórkę głównych bohaterów, bo tyle mamy właśnie głównych bohaterów. To, co nawet pan Mróz napisał w posłowiu, czy właśnie mówił na spotkaniu autorskim, że on zazwyczaj robi takie bardziej kameralne opowieści, gdzie zazwyczaj mamy dwójkę bohaterów i na nich się skupia cała akcja, a tutaj mamy ich aż czterech i przy okazji każdy jest rzeczywiście tak fajnie stworzony. Także bardzo fajnie się to czytało, już gdzieś tam z niektórymi bohaterami się bardziej polubiłam, więc nie mogę się doczekać na kolejną część. No jak zwykle pan Mróz po prostu w formie. Dałam tej książce 4 gwiazdki. Polecam też, zwłaszcza kiedy chcecie na przykład sobie zacząć jakąś książkę Mroza, a nie chcecie też od razu wchodzić i wrzucać siebie w na przykład jakąś 19-częściową chyłkę. To bardzo Wam polecam, uważam, że jest naprawdę bardzo fajna. Także tak, udało się skończyć. Może nie udało się skończyć jej wczoraj, ale mamy to. Jeżeli chodzi o papier, <laughs> kamień, nożyce, słuchajcie, to jest w ogóle książka, którą ja sobie słucham ogólnie w audiobooku. Potem sobie przerzuciłam ją na czytnik, żeby może było mi łatwiej, ale koniec końców lekko ją ruszyłam. Jestem gdzieś w 80%, także czy uda mi się dzisiaj skończyć? Nie wiem, bo jadę dzisiaj sobie do pracy autobusem. Też, kurczę, trochę wieje, ale mam ochotę, tak wiecie, trochę się przejść, trochę odetchnąć i też się cieszę, bo sobie będę mogła poczytać przed pracą jeszcze. Także zobaczymy, czy uda mi się skończyć, ale tak czy siak kończę tego vloga. Oczywiście o tych książkach, które czytam, zawsze opowiadam też na TikToku, na Instagramie i na Goodreadsie, więc też zapraszam. No i co? To by było na tyle. Buziaki, trzymajcie się zdrowo w ten jesienny sezon, bo mnie już, tak jak mówię, dopadło pierwsze przeziębienie i dziękuję, że czytacie ze mną.